Siemanko, z tej strony BartiPLGames, a to drugi odcinek serii Zagrajmy Five Nights at Freddy's dwa. Dobiliście trzy łapki w górę, więc nagrywam kolejny odcinek. Jeśli będzie pod tym filmikiem pięć łapek w górę, to nagrywam kolejny odcinek. Więc dobrze, zaczynajmy od pierwszej nocy. Dobrze. Zobaczymy, czy przeżyję tą pierwszą noc. Dobra, na razie nic nie będzie y, ciężko. Później będzie dopiero ciężko w trzeciej godzinie pewnie. Ale dobra. Tu telefon dzwoni. Nie, nie odbieramy. Dobra. Tu na razie nic nie ma. Tu jest Balloon Boy. Dobra. To na razie to nic do roboty nie mamy. Trzeba po prostu poczekać. A, jeśli chcecie w ogóle inną grę, żebym nagrał, to piszcie w komentarzach. Jeśli chcecie inną grę, to piszcie. To nagram. Dobra, to jest Freddy, Bonnie, Chica. Dobra, zaraz będzie pierwsza godzina. A, i w trzecim odcinku nagram drugą noc, jeśli przeżyję w tym odcinku pierwszą noc. Tak. Maksymalnie z Five Nights at Freddy's nagram trzy cztery odcinki. Potem będzie zakończenie serii. Potem będę nagrywał inną serię. Więc dobra, mamy już pierwszą godzinę. Tu nasze animatroniki mogą zaraz gdzieś pójść. Na razie mam cztery kreski baterii. Latarki. Dobra. Tu na razie Freddy siedzi jeszcze. Dobra. O.
Dobra, zaraz będzie druga godzina. Zaraz będziemy nakręcać Music Boxa. Dobra. Tu na razie nic nie ma. Dobra, druga godzina wybiła. Teraz będziemy mogli nakręcać Music Boxa. Teraz będzie trzeba się postarać. Dobra, na razie jest spoko, nikt tutaj, żaden animatronik nie, po, nie wyszedł. Dobra, tu na razie jeszcze są animatroniki. Tu Balloon Boy też jest. Dobra. I tu na razie jest czysto. Dobra. Nakręcamy Music Boxa. Dobra, muszę trochę oszczędzać baterii, bo ja nie jestem jakiś strasznie oszczędny dla tych baterii. Zaraz mi się skończy bateria. Wszystkie baterie mi się skończą, więc trochę muszę pooszczędzać. Nie nadużywać tej latarki. Dobra, to na razie na spokojnie. Jeszcze trzy godziny zostały. Dobra. Dobra, tu jest jeszcze Chica, Bonnie, Freddy. Tu na razie nakręcajmy to. Dobra, ten jest. Balloon Boy jest. O nie. O nie, Bonnie poszła. O nie. Trzeba w nią poświecić trochę. Kurde, w pokoju czwartym jest. No nie. Oby Freddy nie wyszedł, nie uciekł. Słyszę tu jakiegoś animatronika. Coś czuję, że mi coś zaraz tu wyskoczy. Dobra, w pokoju drugim. O nie. No nie, to nie to, błagam. Błagam. No nie. Oby mi nic tu nie wyskoczyło. Dobra, zakładam maskę.
Dobra, poszła sobie Bonnie. Okej. Nakręcam music boxa. To nikogo nie ma w wentylacji. O nie, nie widzimy, co tutaj jest. O nie, widzę Freddy'ego. Tylko nie to, tylko nie Freddy, no nie. O Boże. No nie, znów tu jest Bonnie ta. Ktoś mi wyskoczy zaraz. O nie, Freddy, Freddy, Freddy. Freddy, tylko nie to, o nie. Zaraz mi wyskoczy. Błagam, szybko, godzina mijaj, mijaj, mijaj. Co ja mówię? Nie. O Boże. O Boże. Szybko, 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 nakręcaj go. Nie. Freddy. Odwal się ode mnie. Freddy, odwal się ode mnie. Co ty ode mnie chcesz? Nie, wypadł, wypadł stąd, wypadł. O, o. O, o. Szybko, maska, maska. No nie, wyskoczy mi. O nie, Bonnie jest. Jest, dobra, przeżyłem. Przeżyłem pierwszą noc, dobra. Więc ja będę kończył ten odcinek. Jeśli chcecie kolejny odcinek, zostawcie tu pięć łapek.